U progu szczęśliwego życia we dwoje
Chcielibyśmy w szczególny sposób do Was.
zwrócić się właśnie do Was. Byliście z nami od samego początku.
Wyrastaliśmy na Waszych oczach
Przy Was stawialiśmy pierwsze kroki.
i przy Was wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Dziękujemy Wam za to, jak wiele nas nauczyliście, za wiele uśmiechu, który nam daliście,
Dziękujemy Wam za miłość, za to, że zawsze byliście blisko nas, za rodzeństwo, bo dzięki nim nie musieliśmy wychowywać się sami,
za morały, które nam prawiliście,
za dzieciństwo,
za pyszne obiady, za czyste pranie,
za uśmiech na twarzy, za kieliszek wódki, za pierwszy rower i zegarek na komunie
za pożyczanie samochodu,
z pełnym bakiem, za bułkę z masłem, za naukę jazdy na nartach i pływania,
za grysik, za cierpliwe odpytywanie tabliczki mnożenia,
za wyrozumiałość po wywiadówkach,
za opatrywanie zbitych kolan, guzów i siniaków,
za wspólne wizyty u dentysty, za wakacje spędzone nad morzem,
za orężadę w proszku.
za to, że nie jesteśmy on
I przepraszamy za nasze humorki,
które cierpliwie znosiliście. Dziś wielkie zmiany. Córeczka tatusia sprzedana,
a stary chłop wreszcie wyprowadził się od mamusi. Ale nie martwcie się, nie straciliście swoich dzieci. Wręcz przeciwnie, zyskaliście zięcia i synową.
a ja teściową.
O nie, nie, nie teściową, tylko mamusię. Dziś zakładamy rodzinę i kiedyś sami będziemy rodzicami. I jeszcze pewnie nie raz podrzucimy wam wnuki na weekend.
Wtedy pewnie jeszcze bardziej uświadomimy sobie, jak wiele dobra dla nas uczyniliście.
Nie raz zapewne skorzystamy z waszej rady i doświadczenia życiowego.
Nadszedł dla nas bardzo ważny i szczególny dzień.
Oraz doskonała okazja, by powiedzieć wam dziękujemy.
Dziękujemy!